Witam w kolejnym odcinku KLOC News, czyli tygodniowa garść informacji ze świata gier, YouTube'a, memów i kociej kuwety. Pojawił się nowy wirus, mem. Wirus mem to dobre określenie. O co biega z 6-7? Tego nikt nie wie, ale wszyscy jak po***ni wszędzie tylko 6-7. Ponoć pochodzi to od jakiejś piosenki, ale w praktyce pewnie ktoś darł japę, ktoś inny podłapał, zrobił to samo i voilà, mamy kolejny trend jak z brainrotami. Gratuluję. 6-7. A teraz info ze świata technologii. Na rynku pojawił się nowy sprzęt. Smart Watch. Oferuje bezbolesne doznania.
Ten smartwatch mierzy poziom cukru we krwi dokładniej niż urządzenia medyczne i oferuje bezbolesne doznania.
Zastanawiam się, czy się go nosi na ręce, czy na czymś innym. A więc Smart Watch wygląda jak zegarek, ale o nie, nie. To nie może być zegarek. Jest dokładniejszy niż urządzenia medyczne. Mierzy wszystko. Nawet ciśnienie w oponach.
Poziom cukru we krwi, ciśnienie krwi, natlenienie krwi, puls i temperaturę ciała z dokładnością do 99,9.
I 99,9,967.
Jest wodoodporny do 200 metrów, IP7, co czyni go idealnym do pływania i nurkowania.
Można go zanurzyć na 200 metrów IP7? Moment, moment. IP7 znaczy co najwyżej umyć w nim ręce, ale dobra, nieważne. No i może służyć jako klucz do drzwi. A my testowaliśmy jako młotek do gwoździ. Dajcie znać w komentarzach, czy macie już Smart Watcha i co to jest. Polacy płacą za gry na Steam 30% więcej od innych krajów. Tak, tak, a to pewnie dlatego, że Polacy są bogatsi od Niemiec, Francuzów, Austriaków i w ogóle to nam się zajebiście powodzi. Pewnie szefowie Steama oglądają mądrości polskich celebrytów jak Wieniawa. Wystarczy kontemplować.
Bieda to jest stan umysłu. Czy nie chcesz w to wchodzić?
Niestety, ale też tak uważam.
No.
Nie pochodzę z w ogóle bogatej rodziny. I ja już jako dziecko czułam, po prostu wiedziałam to w głowie, co mnie w życiu czeka. Jakby, nie wiem, nieświadomie afirmowałam trochę to swoje życie i ja zawsze wiedziałam, że na wszystko będzie mnie stać, na co będę chciała, a wcale nie jestem z bogatej.
Naprawdę wiedziałaś tak?
Ja to czułam.
Okej.
A więc kontemplujcie, że gry na Steam w Polsce wcale nie są drogie. Powtarzajcie 1000 razy i macie. Taniocha! EA, czyli Electronic Arts, zostało wykupione przez Arabów. Książę Arabii Saudyjskiej na swoje 40. urodziny postanowił sobie sprawić prezent, no i kupił całe EA.
No to czekamy teraz na nowe tytuły. The Sims Arab Update, FIFA 26 Al Arab, no i Battlefield Arab. Może być ciekawie. Pogoda na przyszły tydzień dalej do d***, więc siedźcie w domu, oglądajcie Kloca, dajcie łapkę w górę i subika i trzymajcie się.
Yeah, come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mr. Officer. Still love you like that.